Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym krótkim, acz treściwym poradniku chciałbym Wam pokazać, gdzie za darmo możecie znaleźć kombinezon najemnika we wczesnych etapach gry. Zapraszam serdecznie. Przede wszystkim mapa, znajdujemy się w kordonie, a dokładniej na jego w pewnym sensie początku i po lewej stronie będziemy mieli taki domek i tam musimy właśnie wejść. No i jak już wejdziemy do tej ruiny, tego domku tutaj pozostałości, to uważajmy na pułapki, rozbrójmy je, bo znajdują się w drzwiach dodatkowe granaty, ale nasz, nas interesuje poddasze, strych. Musimy wejść po drabinie, a następnie rozbić deski, żeby dostać się do kolejnego pomieszczenia. Tutaj od razu heads up, uważajcie na podłogę, bo deski na podłodze też są żółte i też jest granat w drzwiach, więc możemy spaść na dół. Ale jeżeli dostaniemy się do rogu pomieszczenia, to na ziemi znajdziemy cel naszej podróży, czyli kombinezon najemnika. Tutaj statystyki, aczkolwiek no egzoszkielet to nie będzie, wiadomo, nie ten etap gry. Bonusowo pomyślałem, że pokażę Wam, jak u technika się prezentują ulepszenia. Tak naprawdę kombinezon najemnika to jest jeden z tych kombinezonów z serii tej early game, czyli wszystko, co znajdujemy bez hełmu na początku gry, to będzie się delikatnie różniło tymi statystykami, aczkolwiek wszystkie te ulepszenia i tego typu rzeczy będą podobnie, tak samo ilość slotów na artefakty i tego typu rzeczy. Wiadomo, nie jest to egzoszkielet, ale z drugiej strony kordon jest jedną z pierwszych lokacji, którą możemy odwiedzić, bo kiedy możemy już wejść na wysypisko, to możemy też wejść do kordonu, także nie oczekujmy cudów. No i słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj, bez dźwięku wyjątkowo, ale poradnik też nie jakiś bardzo zaawansowany, raczej z tych krótszych. Także mówił dla Was Wodjak, jeżeli poradnik Wam się podobał, jeżeli poradnik Wam się przydał, to zapraszam Was do komentowania. Kombinezon najemnika, jedna z łatwiejszych rzeczy do zdobycia w grze, więc myślę, że jak już możecie wejść na wysypisko, to i możecie się przejść po właśnie ten kombinezon. A tymczasem, jeżeli chcecie być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami, to zachęcam Was do zostawienia subika wraz z dzwoneczkiem i do zobaczenia następnym razem w kolejnym poradniku, Stalkerzy. Trzymajcie się, hej hej.